Co ludzie dają za Huge Dragona? Sprawdźmy. Dziękuję niezwykłemu Hubertowi za użycie mojego kodu Fortnite i oczywiście bardzo dziękuję też Pieskowi za tego przecudnego fanarta. Jeżeli chcecie mi wysłać fanarty, wbijajcie na mój Discord, link w opisie i w komentarzu. Dziękuję. Zostawcie lajeczka, bo odcinek u RFG i on tutaj robi w ogóle giveaway. Patrzcie, giveaway na Huge Dragona. Subskrybuj, lajkuj, ja subskrybuję, ja lajkuję. Comment to name the pet, czyli skomentować i obejrzeć cały odcinek do końca. Lecimy, lecimy, słuchajcie, ładnie. Super. I trade for the pet. I give huge cupcake, huge storm. On zdobył tego peta i dał huge pony, huge storm i huge cupcake'a. Okej, no to ładnie. Kurka, ładnie wygląda. Naprawdę ładnie to wygląda. Trax.pl od jakiegoś Polaka <laughs> trade'a dostaje. To chyba Polak jest. Ej, ale jajka. Co on mu da za tego? Co on mu da? Zobaczymy, nie? Hipomelona, 2T i 19 bilionów. Fajnie jest to, że RFG pokazuje value tej oferty. To jest bardzo fajne, naprawdę. Czyli 2,5 biliona, tak? Kosztuje to. Plus gemy to jest 21, 20, no to luz, to raczej się nie opłaca. Okej, kto tu? Lej będzie tradował za tego. Bo wartość, jak widzicie, jest napisana tego Huge Dragona od 1 do 2 trylionów. O kurka! Huge guy, ale tu dużo petów mu dał. Ajajaj, to jest ładny trade, słuchajcie. Bardzo ładny. Naprawdę mega. O kurka, trochę mu tu tego, powiem wam szczerze, narobił. Trade 1,2 tryliona. No to jest taki raczej luz, powiedziałbym, bo to Huge Dragona nie jest tak łatwo dostać, bo on jest z prezentów za to, że kupicie. O kurka, ktoś, Jurdu, Jezu, on ma 3 huge caty i... Ło, panie! O mój Boże! O kurka, jaki trade! To było nieziemskie. No to jest takie słabe. Jeden ten pet kosztuje teraz chyba 800 milionów, tak mi się wydaje. Już nie pamiętam, ale cena spada, niestety. Chociaż i tak bym posprzedawał te pety, żeby mieć jakieś tam biliony, nie? Okej, no Jezu, ile on tego tu rzuca? Value 132, 123 biliony. Okej, plus gemy. No to to jest raczej luz. Wow, naprawdę nieźle. Który trade był najlepszy?